Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj odwiedzimy Baro, który przybył na plutonowy przekaźnik Orcus. A więc cóż tym razem ma dla nas Baro? Na początku widzimy nową Syandanę, później rozpruwacz Plagi Prime, czyli obrażenia zadawane zainfekowanym do broni białej. Kryoamunicja Prime, czyli obrażenia od zimna do karabinów, skórka Prisma do Liseta, maczeta Wraith, Glyph Ki'Teer Tribute, wściekła kombinacja, czyli mod do broni białej miotanej, nauszniki Ki'Teer dla naszego operatora, Syandina Ki'Teer Diax, skórka do strzał Ki'Teer, trzydniowy wzmacniacz kredytów, maska strażnika Kawat, jak i również ogon i skrzydła, Kawat dla naszego strażnika, Kubrow, zbroja Rosam Prisma, popiersie Kubrowa z brązu, Opticor Vandal, plakat towarzyszy Prisma, Mesa, skórka Immortal, maczeta skórka, jak i również naramienniki, napierśnik i nagolenniki Latron Prisma dla naszego Warframe'a, karta Prex i oczywiście misja na pustynnego władcę Inarosa. A teraz co warto kupić, żeby sobie nieco zarobić? Możemy poeksperymentować tutaj z rozpruwaczem Plagi Prime. Na pewno Cryo Amunicja Prime bardzo dobrze sprzedaje. Maczeta Wraith, jak każda broń, możemy kupić kilka sztuk i Opticor Vandal również. No niestety ten Baro nie daje nam dużej możliwości zarobkowej, ale te dwie bronie, jak i dwie modyfikacje Prime mogą nam przynieść trochę platyny. A wy co sądzicie o tym Baro? Dajcie znać w komentarzach.